Cześć wszystkim. Na początek kilka słów odnośnie mojej nowej fryzury. Słuchajcie, dzięki Wam nie zapłakałam się na śmierć, ponieważ strasznie, strasznie żałowałam, że ścięłam włosy. Zapuszczałam je przez kilka lat i, i naprawdę ten cały wysiłek poszedł na marne w ciągu kilku minut. Ale, ale teraz wiem, że chyba był to dobry krok. Z krótszych włosów można zrobić o wiele więcej fryzur. Można je na przykład spiąć, tak jak ja to zrobiłam teraz wcześniej. No nie było to możliwe, bo trudno z takich długich włosów zrobić coś takiego, co by się trzymało przez cały dzień. Zresztą długie włosy, no jest, jest kłopot po prostu też, nawet z samym rozczesywaniem po prostu ich i, i myciem i w ogóle, i szybko się przetłuszczają, są ciężkie i takie oklapnięte się robią szybko, także myślę, że skrócenie włosów to był dobry pomysł i myślę, że taka długość jest dla mnie odpowiednia. I także dziękuję Wam za wszystkie, za wszystkie super komentarze. To mnie <laughs> naprawdę podbudowało i pocieszyło. I słuchajcie, zmieniłam też kolor, troszkę te włosy przyciemniłam. To jest farba L'Oreal Casting Creme Gloss w kolorze brąz. I wydaje mi się, że są one chyba troszkę za ciemne, ale, ale ta farba się po jakimś czasie zaczyna zmywać. Ona ma być tam do dwudziestu ośmiu myć podobno. Także myślę, że myślę, że myślę, że się zmyje. Ale jak ktoś zaczyna przygodę z farbowaniem włosów, to jak najbardziej tę farbę polecam, bo jest bez amoniaku, przyjemnie pachnie, łatwo się ją nakłada. Ja sama farbowałam włosy, także, także polecam tą farbę. Kosztuje chyba dwadzieścia dwa złote. Ok, to tyle o moich włosach. Jeszcze raz Wam bardzo, bardzo dziękuję, dziewczyny. I słuchajcie, ten filmik to będzie takie recenzjo porównanie dwóch podkładów. Podkładu Revlon ColorStay i podkładu Gosh X-ceptional Wear. To są, słuchajcie, podkłady, które są do siebie podobne, jeśli chodzi o zadania, jakie mają spełniać, ponieważ te podkłady mają dobrze kryć i mają długo utrzymywać się na skórze. Także myślę, że jest to dobry pomysł po prostu porównać te dwa produkty i zobaczyć, jak, jak one się zachowują. Słuchajcie, w ogóle podkład z Gosha dostałam od Marty, czyli od YouTubowiczki Cztery Kurze Nogi. W ogóle świetny nick. Marta przysłała mi, przysłała mi, mi właśnie ten podkład razem ze szminką też z Gosha w kolorze Darling. Po prostu Spełniłaś moje marzenie odnośnie posiadania tej szminki. Szminka jest przecudowna, w pięknym, pięknym kolorze nude. Najpiękniejszy odcień nude, jaki kiedykolwiek widziałam, po prostu jest, jest cudowna i naprawdę dziękuję Ci jeszcze raz z całego serca. Ale wracając do podkładów. Um, więc tak, Revlon ColorStay jest dostępny w dziewiętnastu kolorach, z tego co znalazłam. Natomiast Gosh jest dostępny w sześciu kolorach. Mam tutaj taką małą ściągę, więc będę sobie tutaj patrzeć, żeby nie zapomnieć po prostu o, o czymś, żeby wszystko Wam na temat tych podkładów powiedzieć. Podkład Revlon kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast podkład Gosh czterdzieści pięć złotych. Oczywiście jest to taka cena orientacyjna, plus minus kilka złotych. Jest to zależne od drogerii, od miejsca po prostu, gdzie kupujecie te podkłady i oczywiście też od kraju, w którym kupujecie te podkłady, bo wydaje mi się, że po prostu, że w Polsce są one droższe. Pojemność Revlonu to trzydzieści mililitrów, pojemność Gosha trzydzieści pięć mililitrów. Jeśli chodzi o opakowanie, to Revlon ma opakowanie szklane. Jest to po prostu szklana buteleczka, która jest moim zdaniem bardzo, bardzo niewygodna. W ogóle nie wiem, firma Revlon powinna zatrudnić jakiegoś zdolnego absolwenta form przemysłowych, żeby po prostu yy, <laughs> zmienił im to opakowanie, bo jest tragiczne moim zdaniem. Yy, używanie takiego podkładu to jest po prostu tragedia. Ja go zawsze yy, przelewam do takiego mniejszego opakowania i stamtąd wygrzebuję ten podkład pędzlem. Natomiast no, można go sobie wylać na, na dłoń, stąd zebrać właśnie i nałożyć na twarz. Natomiast sama, sama buteleczka szklana jest bardzo niewygodna, dlatego że po prostu po upadku na płytki w łazience to jest po prostu tragedia. Robi mnóstwo bałaganu, na pewno się zbije, także jest to, jest to po prostu niewygodne. Natomiast jeśli chodzi o Gosh, to Gosh to jest po prostu taka plastikowa tubka zakręcana i ona ma tutaj taki dzióbek, co jest bardzo, bardzo wygodne. Można sobie nałożyć podkład na twarz punktowo i wtedy po prostu rozprowadzić albo, albo palcami, albo, albo pędzlem i moim zdaniem jest to bardzo, bardzo wygodne. Ten podkład można zużyć do końca, ponieważ on, jak widzicie, stoi na zakrętce, więc to wszystko spływa na dół. A jeżeli coś tam jeszcze uważacie, że zostanie, zawsze można rozciąć. Jest na tyle, moim zdaniem, po prostu no, to, to opakowanie takie płaskie, że można spokojnie rozcinać i zrobić to po prostu bez żadnego problemu. I, i to opakowanie na pewno Wam się nie zbije, jest takie fajne, małe i, i bardzo mi się to, bardzo mi się to opakowanie podoba i to jest wielki plus dla Gosha. Jeśli chodzi o krycie tych dwóch podkładów, to zdecydowanie lepsze krycie ma Revlon. Jest to podkład w ogóle taki bardziej gęsty, natomiast, natomiast właśnie Gosh ma Ma, ma takie krycie troszeczkę mniejsze, natomiast jest to, jest to podkład na pewno, na pewno po prostu lżejszy i ym, na pewno nie utworzy Wam efektu maski, co może się zdarzyć w przypadku podkładu Revlon. Nie wiem, czy to jest plus czy minus. Na pewno no, w przypadku niektórych osób to, że ten podkład ma dobre krycie, bardzo dobre krycie, będzie zapewne plusem i ten efekt maski nie będzie, nie będzie przeszkadzał, bo, bo krycie będzie ważniejsze. No ale ten podkład jest zdecydowanie lżejszy i, i, i po prostu no, nie tworzy tego efektu maski na pewno. Konsystencja tych dwóch podkładów, hmm, ten jest taki bardziej tłusty, taki bardziej oleisty i łatwiej go się rozprowadza na cerze. Natomiast ten jest taki może bardziej wodnisty i troszkę trudniej mi się go rozprowadza, nie wiem czemu. I co jeszcze? Jeśli chodzi o trwałość, to jest ona bardzo dobra w przypadku obu tych podkładów. Oba podkłady trzymają się na skórze przez cały dzień, nie trzeba robić żadnych poprawek. Moim zdaniem tutaj to jest jak najbardziej porównywalne. I ten podkład, ja mam akurat wersję do cery suchej i normalnej i on ma filtr piętnaście, natomiast tutaj nie znalazłam informacji na temat, na temat jakichkolwiek filtrów. I właśnie, Revlon ColorStay jest dostępny w dwóch wersjach, dla cery suchej i normalnej i do cery mm, tłustej i mieszanej. Natomiast w przypadku Gosha takich bajerów nie ma i dostaję po prostu jeden podkład, jeden podkład po prostu dla wszystkich typów cer. No i um, on mi osobiście troszeczkę wysusza skórę. Ale to też jest dlatego właśnie, że on musi być jakoś zbalansowany, że musi odpowiadać i dla cery tłustej, mieszanej, i dla cery normalnej i, i po prostu lekko może wysuszać skórę. To jest kolor akurat dwanaście Natural. On ma lekką tendencję do tego, że robi się taki troszkę pomarańczowy na skórze. Nie wiem czemu. On utlenia się, coś w tym stylu? Nie wiem, nie jestem chemikiem, kosmetologiem. W każdym razie ma taką tendencję do robienia się pomarańczowego troszkę na skórze. Natomiast kolor jest jak najbardziej dobry dla mojej, dla mojej cery i na pewno będę go używać. Słuchajcie, jeżeli miałabym wybierać między oba tymi podkładami, nie jestem w stanie wybrać. Oba mają plusy i minusy. Na pewno wielkim plusem dla tego podkładu Revlon ColorStay jest to, że jest dostępny w wielu, wielu odcieniach, bo jest to dziewiętnaście odcieni. Na pewno dobrze kryje, na pewno ma dobrą konsystencję, ma filtr. Natomiast ten jest lżejszy, nie tworzy efektu maski, ma fajne opakowanie, jest tańszy na pewno, jest tak samo trwały jak ten, dlatego mm, Jeżeli miałabym wybierać, to tak leciutko wyżej jest u mnie Revlon ColorStay. Ten jest też bardzo dobry, ale wolę jakoś Revlon ColorStay, mimo że jest droższy, mimo że ma mniejszą pojemność, mimo że ma, mimo że ma tą nieszczęsną szklaną butelkę, to jednak mm, troszkę lepiej mi odpowiada. Ale teraz zdecydowanie częściej będę używała Gosha, dlatego że jest lżejszy, zbliża się lato, także nie będę chciała się aż tak mocno malować, żeby to było widoczne. I żeby nie wysuszał mojej cery, będę go mieszać sobie z, z kremem nawilżającym po prostu i myślę, że będzie wszystko w porządku. Słuchajcie, to chyba tyle na temat tych podkładów. Słuchajcie, no jeżeli macie jakieś jeszcze pytania odnośnie tych podkładów, to piszcie. I pozdrawiam Was, dziewczyny, serdecznie. Jak widzicie, nastrój mi się poprawił. Na Twitterze pisałam, że nie będę robić filmików, bo mam depresję, ale jednak to się wszystko poprawiło i no mam trochę nóż na gardle, słuchajcie, piszę pracę magisterską, idzie mi strasznie i w ogóle zaczyna mi się sesja, ale jak czuję tą adrenalinę, to po prostu od razu mi się, nie wiem czemu, humor poprawia i jestem gotowa do stawienia czoła temu wszystkiemu. Pozdrowienia dla wszystkich. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie wiadomości, dziękuję za wszystkie tysiąc czterysta jeden subskrypcji. Jesteście po prostu kochani i, yy, i trzymajcie się ciepło i papa.